Kuba Bączek mówi, że jeśli jesteś, przepraszam za wyrażenie, do dupy liderem, to nigdy nie stworzysz dobrego zespołu, a dobry zespół powoduje, że jesteś też lepszym liderem. Czy zgadzasz się z takim też podejściem?
Tak, tutaj serdecznie oczywiście pozdrawiam Kubę Bączka, z którym się absolutnie uwielbiamy. Dużo ze sobą współpracujemy. Tak, Kuba powiedział, jeśli jesteś do dupy liderem, masz do dupy zespół. I dlaczego tak jest? Dlatego znowu odwołam się do mojego wielkiego nauczyciela Johna Maxwella. On powiedział, że lider jest pewnego rodzaju pokrywką, sufitem dla zespołu. To znaczy, że jeżeli masz zespół i nad nimi jest lider, to zespół nigdy nie wskoczy wyżej niż jest lider. Jeżeli ty jesteś do D liderem, czyli powiedzmy twój poziom przywództwa na skali, weźmy sobie jakiejś prostej, od 0 do 10, jest na poziomie powiedzmy 4, to twój zespół nigdy nie urośnie bardziej niż na 3, bo ty zawsze będziesz wyżej i będziesz przykrywała tą pokrywką. Ja mam wrażenie, że dzisiaj w wielu biznesach jest tak trochę jak taki obraz maluję, jak w gotującym się garze. Tam wszystko buzuje, ludzie chcieliby uwolnić swój potencjał, coś zrobić, zaangażować się, wykazać, a z góry jest pokrywka, która mówi, a dlaczego ty tak to zrobiłeś, a ja bym to zrobił inaczej, ja chcę, żebyś tak to zrobił, a 3 razy ci powtarzałem, dlaczego jeszcze to jest niedowierzone, gdzie jest mój raport, dlaczego ten klient się skarży, dlaczego to, dlaczego tamto. I my w końcu raz z frustracji takiej zwyczajnej, ale dwa z tego, że nasz potencjał się nie uwalnia, no tam kotłujemy się w tym kotle buzując, a ten lider jest taką pokrywką. Dlatego mówiąc wprost, że jeżeli jesteś przeciętnym liderem, to masz przeciętny zespół. Jeżeli poziom twojego przywództwa rośnie, zgadnij, co się dzieje z twoim zespołem. No, to on też naturalnie rośnie. Dlatego wszystko się zaczyna od ciebie jako lidera.